Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Rozmów z Zofią. Ze mną jest Zofia Mrzewińska.
Witam pięknie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak to jest mieć drugiego psa w domu, jak się na to przygotować. Ogólny temat na dziś to jest drugi pies w naszej rodzinie.
No to jest taki bardzo szeroki temat i chyba najgorzej, ja zawsze lubię zaczynać od tego, co może być gorzej, a dopiero potem, co będzie lepiej. Jeżeli wychodzimy z założenia, że ten drugi pies załatwi za nas problemy wychowawcze
Oj tak. Bardzo często ludzie myślą, że wezmę sobie szczeniaczka, to drugi pies go ułoży i będzie wszystko w porządku.
i będzie wszystko w porządku. Niekoniecznie. Tu jest moim zdaniem bardzo istotna różnica płci, wielkości i wieku. Jeżeli jest dorosły pies, no to zdecydowanie łatwiej pomoże w wychowaniu szczeniaka. Natomiast branie drugiego szczeniaka przy niewielkiej różnicy wieku może skutkować zębatymi nieporozumieniami między zwierzakami.
Tak, i nie wystarczy wtedy, żeby człowiek za każdym razem wchodził i wkraczał gdzieś tam w te interakcje, bo tak naprawdę języka komunikacji psów, psy uczą się od innych psów, a nie od ludzi.
Oczywiście one muszą ułożyć relacje między sobą, a zupełnie nienaturalne jest, jeżeli na przykład jeden pies jest jeszcze szczenięciem, powiedzmy 3-miesięcznym, a drugi 4-5-miesięcznym, no wtedy jest o komunikację wzajemną niesłychanie trudno.
Więc tutaj jest potrzeba jakiegoś...
Nie ma tych mechanizmów regulujących, jakie byłyby w normalnym wilczym stadzie, gdzie wilczyca rodzi tylko jeden miot, najwyżej jeden miot w ciągu roku. Jest na tyle duża różnica wieku, że pozostałe już niemal dorosłe mogą wchodzić w tą rolę opiekuńczą. Nie ma konfliktów. Natomiast jeżeli bierze się jednocześnie dwa psy, no to musimy się liczyć z tym, że mogą nam jednocześnie chorować i odchodzić i będzie też bardzo trudno.
Ale też musimy brać pod uwagę to, że oba te psy potrzebują indywidualnego szkolenia z człowiekiem, żeby nauczyć się chociażby takich podstawowych rzeczy jak, nie wiem, chodzenie na luźnej smyczy przy nodze, łapanie kontaktu z przewodnikiem, Żeby jakkolwiek mieć relację z tym psem, jeśli zostawimy te psy rzucone jakby tylko dla siebie, ze sobą same, to one jeden od drugiego się tego nie nauczą i nie nauczą się tego, że człowiek mimo wszystko powinien być dla nich jakkolwiek bardziej interesujący niż one są zainteresowane sobą nawzajem i to jest bardzo trudne do zrobienia na tym etapie, kiedy szczeniaki są małe.
Oczywiście. Oczywiście jasne też jest, że dawniej, jeżeli ktoś miał stado owiec i psa pasterskiego, no to się wrzucało mu szczeniaka niejako pod opiekę i ten mały naśladował zachowanie dorosłego, zdejmując opiekunom z głowy problemy szkoleniowo-wychowawcze, ale to było zachowanie naturalne. Te psy miały dorosłe, co robić i można było do grupy dołączyć młodego, żeby je naśladował. Natomiast wydaje mi się, że w tej chwili mało kto z nas daje dorosłemu psu nieustanne zajęcie po 8, 10, 12 godzin na dobę, bo w izolacji, zwłaszcza od siebie, tak jak pracowały psy pasterskie. Psy myśliwskie, chociażby bigle, też mogły się uczyć, te, które polowały w grupie, w sforze, mogły się uczyć nawzajem od siebie. Psy pasterskie też. Natomiast jeżeli mamy tego naszego ukochanego domowego pupilka, no to raczej nie liczmy na to, że nauczy ładnego chodzenia na smyczy dokupionego szczeniaka.
Tak, no może nauczyć różnych domowych zachowań, może pomóc w nauce odpoczywania, o ile jest spokojnym, stabilnym psem, ale może też szczeniak nic sobie z tego nie robić, bo jeśli jest bardziej temperamentny, to jakby będzie sobie szukał zajęcia, mimo tego, że ten drugi pies będzie odpoczywał i nie będzie go gdzieś tam naśladował w tych zachowaniach.
Tak, tak, ale też dorosły, normalny pies potrafi prześlicznie, bez używania zębów, zdyscyplinować szczeniaka. Nauczyć, jakie zachowania są niedopuszczalne, krótkim warknięciem albo nawet spojrzeniem i mały z miejsca wie, że tutaj trochę przegiął i należy sobie na to uważać. Najciekawsze, co kiedyś widziałam, to były, zresztą dużo tych ciekawych relacji widziałam, ale to mi utkwiło w pamięci, dorosły owczarek niemiecki, całkowicie dorosły, chyba 4- czy 5-letni, no i przyprowadzono mu w gości 7-8-tygodniowego szczeniaka owczarka. Więc najpierw dorosły pies stał sobie i czekał, a mały się do niego mizdrzył niesamowicie, po czym dorosły pies przybrał pozycję leżącą i pozwalał po sobie skakać. Pozwalał bawić się, poznawać całe swoje ciało. Co najciekawsze, na co zwrócili uwagę właściciele, w momencie, kiedy szczeniak dotykał pyskiem przedniej łapy psa, ta przednia łapa natychmiast się chowała.
Bądź potem, kiedy szczeniak na to jeszcze nie reagował, po dotknięciu przedniej łapy dorosłego psa, pies kładł pysk i uniemożliwiał ten dotyk. Prześlicznie w ten sposób uczył, że przednie łapy są nietykalne, że to jest zupełnie coś innego, kiedy pies oferuje łapę, najczęściej gestem przyjaznym, gestem proszalnym przede wszystkim, daj mi jeść, zajmij się mną, a co innego chwyt zębami za przednią łapę, chwyt praktycznie śmiertelny przy awanturze z psami. Więc było to bardzo piękne, jak ten dorosły samiec prześlicznie uczył szczeniaka, które części ciała są do obwąchiwania, dotykania, lizania, a jakich zachowań należy unikać. Nie minęło chyba 20 minut, kiedy dorosły pies powiedział, no to idziemy, i szczeniak prześlicznie podążał za nim. Były też takie momenty, kiedy szczeniak wysunął się naprzód, dorosły zatrzymał się i szczeniak natychmiast wracał, zaniepokojony, że jest sam. Także moglibyśmy sami się wiele nauczyć o wychowaniu psów, gdybyśmy widzieli relacje normalnego, zdrowego na ciele i umyśle dorosłego psa i szczeniaka.
To prawda, jest to bardzo fascynujące właśnie oglądać te interakcje, które po prostu są naturalne dla tych psów i jak one się odbywają w takich bardzo spokojnych, na takich bardzo spokojnych emocjach, gdzie żaden pies się tak naprawdę nie nadmiernie ekscytuje, tylko właśnie jest stonowany i pozwala dorosły pies na robienie pewnych rzeczy szczeniakowi, ale też tak jak mówisz, wyznacza te granice w bardzo taki subtelny i delikatny sposób.
Bardzo wyraźny sposób.
Tak, i jednocześnie wyraźne, nie? Że jest to dla szczeniaka takie zrozumiałe. Co myślisz, bo jakby jest teraz bardzo dużo psich przedszkoli różnych i na przykład to, nad czym ja się zastanawiałam, z czym się nigdy nie spotkałam, być może jest takie miejsce na przykład w Krakowie albo gdzieś w Polsce, a ja po prostu o tym nie wiem, ale nie spotkałam się z tym, żeby w ramach zajęć na przykład z psiego przedszkola były zajęcia z dorosłymi psami. W sensie tak, żeby były, bo wiadomo, że na psim przedszkolu no to zajęcia są głównie po to, żeby szczeniak uczył się współpracy z człowiekiem i tak dalej, ale mają też czas wolny, kiedy te psy są puszczane do zabawy.
Oczywiście.
I teraz, no właśnie, i teraz czy to jest rzeczywiście taka dobra rzecz?
Oj, oj, oj.
No bo de facto jeśli są tam same szczeniaki i nie ma żadnego stabilnego dorosłego psa, który czuwa nad tym, co się tam dzieje, który mógłby wkroczyć i w bezpieczny sposób jakby pozatrzymywać te zachowania, które już są nadmierne, no to Normalnie jest tak, że robi to dorosły osobnik względem szczeniaków, nie? Tak jak my oddajemy dzieci na przykład do przedszkola czy do żłobka, jak tam się coś dzieje nie tak, to nie inne dzieci jakby zabierają te problematyczne, tylko jest ktoś dorosły, kto czuwa nad bezpieczeństwem tego, co się dzieje.
No tak samo jak gdyby nie było tego kogoś dorosłego, to w piaskownicy dzieci mogłyby zacząć tłuc się łopatkami czy wiaderkami po głowach, prawda?
Tak, bo nie ma kogoś, kto jakby...
Nie ma kogoś, kto czuwa nad tym.
Tak.
No wydaje mi się, że tak na żywioł puszczać nie należy. Widziałam kiedyś takie psie przedszkole w Holandii, to było chyba jedno z pierwszych w ogóle w Europie, tak przynajmniej twierdził właściciel, nie wiem, czy mówił prawdę, nie sprawdzałam, być może, gdzie bardzo się uważało, żeby właśnie szczenięta pracowały z przewodnikiem, a do jakichkolwiek interakcji łączyło się je. Żeby nie było tego, że na przykład czteromiesięczny dog, który jest ciężki, ale wolniej się rozwija emocjonalnie, był połączony na przykład z trzymiesięcznym maliniakiem, no, który zacznie go dręczyć.
Mhm. Tak.
I tylko dojdzie do konfliktów. Jest więc na pewno pomysł, żeby była niewielka różnica pomiędzy szczeniakami, to nie jest dobry pomysł i nic z tego dobrego nie wyniknie.
Mhm.
Tak jak miałam w tym psim hotelu, miałam dwa szczeniaki różniące się 6 tygodniami. To był border i owczarek niemiecki, suczka owczarka niemieckiego czterotygodniowa, borderek czteromiesięczna, borderek miał trzeci miesiąc, 3 miesiące. No on ją chciał obgryzać, ona się złościła. Dochodziło między nimi do bardzo serio konfliktów, takich z dziurami w skórze, więc musiały być rozdzielone, a w końcu, kiedy chciałam, żeby między nimi zapanowała jakaś zgoda, to brałam długi kijek, z jednej strony trzymał jeden szczeniak, z drugiej drugi, ja w środku, no i jakoś tą zdobycz nosiliśmy wspólnie, doprowadzając maluchy do miski, z której każdy mógł jeść ze swojej strony. I to działało, ale na krótko.
Mhm. No trudne to jest, bo w takich interakcjach no to najbardziej potrzebną taką rzeczą jest po prostu opieka dorosłego psa, który umie to pokazać, nie?
Opieka dorosłego. Umie pokazać, umie kontrolować.
Bo my nadal no, jesteśmy tylko ludźmi i aż ludźmi, jakby my możemy jakby sprawować pieczę nad tym, co się dzieje i rozdzielać te psy, ale nie nauczymy ich z takiej stabilnej interakcji, żeby one umiały hamować to gryzienie, na przykład tej inhibicji gryzienia, żeby Te psy wiedziały, do jakiego etapu używać zębów, na ile to jest bezpieczne, żeby nie skrzywdzić drugiego. No to są rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie nauczyć psa w taki bezpieczny sposób.
Natomiast jest jeszcze zupełnie, zupełnie inna sytuacja, jeżeli bierzemy dwa szczeniaki z jednego miotu bądź w tym samym wieku, ale jednej rasy. Wtedy łatwiej będzie, zwłaszcza jeżeli to są dwa psy samce, zdecydowanie łatwiej, że one ułożą między sobą relacje, ale nie na równej stopie, bo tak dobrze to nie ma. Jeden będzie ważniejszy, drugi podporządkowany. No i tu jest ta wielka różnica, dwa psy, a dwie sunie, prawda?
Tak, właśnie. Często gdzieś tam się spotykam z tym, że a to dwie suczki to się dogadają. <laughs> A potem się okazuje, że się nie dogadują i że jednak te dwa samce, które by sobie spuściły łomot, jak to się mówi, przez chwilę i ustaliły raz, a porządnie, tak na przykład suki, no to już potrafi być problem bardzo długi, bo jednak suki potrafią jakby w tym konflikcie trwać bardzo długo, nie?
I ustaliły ład i porządek.
I jakby wyszukiwać momentu, w którym zostaną bez nadzoru, po to, żeby móc dokończyć gdzieś tam tą swoją rozmowę.
No to jest na... Tak. Tak, także jeżeli dwie suki, to jedna doskonale wyszkolona już, druga szczeniak i kontrola nad relacjami, żeby wtedy, kiedy ta starsza zacznie się starzeć, żeby ta młodsza nie chciała w sposób bardzo niebezpieczny przejąć władzę w grupie.
Tak, żeby to było też takie delikatne i spokojne, no bo to prędzej czy później będzie miał miejsce ten moment, nie? Więc żeby zrobić to dobrze.
Tak samo, tak. Tak samo w hodowlach, takich, gdzie było więcej suk i były to hodowle kojcowe i kojce nie były zbyt bezpiecznie oddzielone od siebie, a obydwie suki w sąsiadujących kojcach miały jednocześnie szczeniaki. Zdarzyło się, że dostały się do siebie nawzajem i poszła walka na zęby i większość szczeniaków nie przeżyła. No po prostu tak jak w wilczym stadzie jedna wilczyca może mieć szczeniaki, bo by się nie wychowały, stado nie utrzymałoby większej ilości szczeniąt przy życiu. Tak samo tutaj zwierzaki nie wiedziały o tym, że im hodowca przyniesie wystarczającą ilość jedzenia. Kierowały się własnym instynktem. Moje muszą być bezpieczne, żebyś ty mi ich nie zabiła. I w efekcie doszło do takiego konfliktu. Radziłabym też bardzo uważać, jeżeli suka jest w tym okresie przedrujowym czy rujowym, lepiej wtedy nie liczyć na to, że się serdecznie zachowa wobec psiego oseska, takiego 5-6-tygodniowego, bo on będzie szukać pożywienia w sposób naturalny dla siebie, a dla niej to będzie intruz.
Jaki Twoim zdaniem to jest dobry czas, żeby w ogóle wziąć sobie drugiego psa do domu, w którym jest już jakiś pies?
To też zależy od tego, czy będzie różnica płci, ale to musi być, ten pierwszy musi być w miarę wychowany, żeby przekazywał z automatu informacje młodszemu. Prześliczny psi związek, jaki widziałam, to był doskonale wychowany, doskonale wyszkolony dog i samiec, i dołączyła do niego w podobnym wieku, ale suczka wielkości powiedzmy 1,5 ratlerka, dorosła.
O.
Ten pies był niesamowicie opiekuńczy wobec niej, no bo to była różnica płci, prawda, pies, suka, różnica wielkości. I biedny byłby czy człowiek, czy pies, który chciałby wykonać jakikolwiek grożący gest wobec tej maleńkiej. Oczywiście ona się rozwydrzyła na dziadowski bicz i pozwalała sobie na prowokacje wobec innych psów, to było widać na spacerze, najwyraźniej chciała, żeby ten jej idol, jej opiekun spuścił łomot innemu psu.
Wiedziała, że ma obrońcę swojego.
Wiedziała, że ma obrońcę.
<laughs> No suki to potrafią być.
Potrafią.
<laughs> No. Czyli najważniejsza rzecz to jest ten pies, który jest w domu jako pierwszy.
Jeżeli ma prawidłowe relacje z właścicielami, to będzie znacznie łatwiej, ale lepiej unikać łączenia dwóch suk w jednym pomieszczeniu, moim zdaniem.
Na plus.
Zdecydowanie lepsza jest większa różnica wieku, żebyśmy nie mieli dwojga jednocześnie starzejących się zwierząt. Oczywiście są takie domy opiekuńcze, te domy tymczasowe, czy domy, w których są same staruszeczki azylowe, są tacy opiekunowie, którzy biorą na dożywocie biedne, schorowane, stareńkie, porzucone psy, no ale one często już po prostu są na tyle chore, że nie wchodzą w żadne wzajemne konflikty.
Czyli na pewno taki całkiem starszy i schorowany pies, on nam raczej nie pomoże wychować szczeniaka, gdybyśmy chcieli, czy tam nie pomoże nam za bardzo.
Nie. Szczeniak może dręczyć tego starszego psa, więc lepiej zachować rozsądny przedział czasu, powiedzmy 4 lata na przykład. To mi się wydaje takim dość rozsądnym. Zresztą też zależy od rasy, od tego, jak ona dojrzewa, tak? No ale na pewno tym takim szalenie ważnym punktem, jeżeli nie są to psy, które będą pracować samodzielnie, tylko rzadziej pod kontrolą człowieka, jeżeli to nie jest na przykład sfora psów myśliwskich, jeżeli to nie są psy, które samodzielnie pilnują stada, no to nie liczmy na to, że ten dorosły idealnie nam młodego wychowa.
Tak, bo jakby psy mogą się od siebie fajnie nauczyć wchodzenia w kontakty z innymi psami, ale relacje z człowiekiem każdy z nich musi wypracować sobie indywidualnie z człowiekiem, z przewodnikiem, więc na pewno trzeba będzie poświęcić drugiemu psu czasu tyle samo, a czasem na początku i więcej niż poświęcaliśmy psu, który jest powiedzmy już jakimś tam seniorkiem, czy tym właśnie pierwszym psiakiem w domu. No ale musimy początkowo brać pod uwagę to, że tego czasu na trening, na szkolenie tego psa, na spędzanie z nim czasu, na naukę różnych rzeczy, no trzeba będzie poświęcić znacznie, znacznie więcej.
Natomiast moim zdaniem znacznie lepiej niż uczyć wzajemnych relacji w psim przedszkolu jest, jeżeli sobie sprawiliśmy szczeniaka, zwłaszcza jeżeli to nie jest szczeniak takiej najłatwiejszej rasy, wybierać się na wspólne spacery z dorosłym, doskonale wyszkolonym psem, gdzie te relacje będą lepsze. Szczeniak będzie chętnie dorosłego, obcego naśladować, ale ten dorosły musi być wyszkolony i wtedy no, rzeczywiście dorosły pies zrobi za nas bardzo dużo dobrej roboty, zwłaszcza będzie uczyć relacji pies-człowiek i pewnych zachowań też.
I też wydaje mi się, że samo to środowisko jest wtedy takie bardziej, powiedzmy, zbliżone do naturalnego, no bo nienaturalne jest to, że się nagle pakuje w grupę obcych psów i one mają sobie same poradzić z interakcjami, jak są młode. Tylko właśnie jak jest to spokojne na spacerze, gdzie jest jakiś jeden starszy, jeden może być młodszy, jeden jest takiej rasy, w takim wieku, ale jak się pojawiają jeszcze jakieś psy, typu psi podbiegacze na przykład, czy coś, to od razu ten pies ma możliwość obserwacji, jak ten dorosły pies radzi sobie w tego typu sytuacjach, jak reagują opiekunowie na to, co się dzieje. Mam wrażenie, że jest to takie bardziej stabilne środowisko niż takie, gdzie też jakby na zamkniętej przestrzeni próbujemy zrobić coś, co jest trudne po prostu do ogarnięcia dla psów.
No na pewno.
I tak jak mówisz, jak są one w podobnym wieku, no to dużo ciężej jest im nawzajem regulować swoje emocje, bo one często tego nie umieją zrobić samodzielnie i zwykle i tak się wybije jakiś jeden, który jest szefem grupy, tak jak trochę u dzieci też się dzieje, nie? Że jest jeden, o ten jest największy, najważniejszy, to jego będziemy słuchać i jak gada głupoty, to nadal będziemy go słuchać, nie? Więc żeby też się coś takiego nie podziało, bo psy przez naśladowanie uczą się od siebie nawzajem, często też tych rzeczy, których wolelibyśmy, żeby się nigdy nie nauczyły. <laughs>
Tak, to prawda. Także jeżeli chcemy mieć drugiego psa, to najpierw przemyśleć, czy to mogą być psy zwierzaki jednej płci i raczej bym odradzała dwie suczki, zwłaszcza w jednym wieku, bo to może być bardzo niesympatycznie. Jeżeli dwa samce, to też zdecydowanie lepiej, żeby była między nimi różnica wieku, żeby ten jeden był już wyszkolony. No i najważniejsze, żeby co najmniej jeden z tych psów miał dobre relacje z człowiekiem.
Czy na przykład jeśli ktoś się decyduje na psa, to czy jest różnica w przyprowadzaniu jako drugiego psa do domu psa, który jest młody, jest szczeniakiem, dopiero się uczy i rozwija, a jak ktoś na przykład chce adoptować drugiego psa, który może się okazać, że jest dokładnie w podobnym wieku, co ten pies, którego już mamy?
Może być bardzo trudne. Tutaj nie ma żadnej reguły, dlatego że adoptując jakiegokolwiek psa, zbyt często mamy do czynienia z kartką zapisaną hieroglifami, których nie potrafimy odczytać tak od razu. Bardzo rzadko można liczyć na rzetelną informację, jaka do tej pory była przeszłość tego psa. I tutaj też przydałoby się, żeby ten nasz już był dobrze ułożony i lepiej silniejszy od przybysza. Żeby mógł w sposób w miarę bezkonfliktowy okazać swoim zachowaniem, zachowuj się tak, a tak.
No bo właśnie ten drugi pies w domu to nie zawsze jest szczeniak, tylko czasem właśnie ludzie pragną zaadoptować drugiego psa ze schroniska. No i właśnie warto wiedzieć, że to, co mówisz, że jakby to nie wiemy do końca, co to jest za pies, skąd się wziął, jaka jest gdzieś tam jego historia. Czasem wiemy, czasem wiemy za mało, czasem wiemy coś, co okazuje się potem nieprawdziwe i jakby rzeczywistość nam się klaruje zupełnie inna i wcale byśmy jej takiej nie chcieli. Natomiast no jak już mamy, no to trzeba sobie jakoś z tą sytuacją poradzić.
Tak. Tutaj też bym chciała podkreślić jedno. Nie możemy oczekiwać, że wolontariusze powiedzą nam wszystko, nawet przy najlepszej woli, dlatego że znają tego psa w specyficznej sytuacji, a w relację kogoś, kto psa oddał do schroniska, ja nie wierzę absolutnie.
Poza tym część psów jest po prostu znaleziona, sprowadzona skądś, zabrana ze strasznych warunków i tak dalej.
Znalezionych i też same nie powiedzą, jakim było przedtem.
Dokładnie, więc jakby też trzeba brać pod uwagę rzeczy, których właśnie nie wiemy i trzeba być przygotowanym na to, na co nie jesteśmy gotowi. <laughs> Czasem.
Także na większe wydatki zdecydowanie.
Tak.
No i więcej środków też w razie czego, w razie potrzeby na leczenie. A z tym wszystkim doskonale mogą uczyć się od siebie wzajemnych zachowań psy jednej rasy, jednych predyspozycji genetycznych, pod warunkiem, że będzie pomiędzy nimi właśnie ta naturalna różnica wieku.
Ja bym jeszcze dodała, że jakby drugi pies to jest fajna sprawa w domu. Sami mamy aktualnie dwa psy, mieliśmy przez chwilę trzy. I jest to super, ale jakby trzeba liczyć się z tym, że jest to dosyć spore zobowiązanie i właśnie wymaga sporo czasu, żeby jakby kolejnego psa przystosować do życia w naszym domu i przystosować do naszych zasad i wychować, i wyszkolić, i nauczyć różnych rzeczy. Ale też jakby trzeba mieć na uwadze właśnie to, co mówisz, że wydatki, że to wszystko już są koszty często znacznie, znacznie większe, no i nie zawsze wszystko się układa tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Nie? Akurat nam się trafiło, to jakby duża jest też kwestia tego, jakie kto ma doświadczenie, bo oczywiście są ludzie, którzy mają całe stada psów i świetnie sobie z nimi radzą, niezależnie od tego, ile tam jest suka, ile jest samców i niektóre są wykorzystywane do rozrodu i się je izoluje tylko na czas cieczki i tak dalej. Jakby ludzie potrafią to zrobić, tylko mierzmy siły na zamiary, czyli żeby każdy z nas wiedział, jakie ma rzeczywiście realnie swoje możliwości, swoją wiedzę i swoje doświadczenie w pracy z psami i miejsce, dokładnie.
I miejsce dla zwierząt. I jeszcze jedno na koniec chciałabym bardzo silnie podkreślić, jeszcze jeśli można. Jeżeli mam dwa psy i będzie to pies i suka, i one stanowią bardzo zgrany tandem, no to uważajmy na spacerze, żeby nie zrobiły kuku przypadkowo podbiegającemu innemu psu. To jest przy posiadaniu dwóch psów, mamy poczwórną odpowiedzialność wobec całego świata.
Tak. To prawda, że warto, jak rozważacie, to po prostu poobserwować różne filmiki i takie w internecie po prostu z interakcji psów, które tam wrzucają, niekoniecznie z jakimś komentarzem, ale czasem nawet to widać, że jak są psy, które nie mieszkają razem, ale świetnie się ze sobą dogadują, bo się regularnie widzą i wejdą na przykład na psi wybieg, są tam jedyne, są pierwsze i wejdzie jakikolwiek pies do nich, to już ta interakcja zaczyna być inna. One się izolują bardzo często od tego psa albo zaczynają wchodzić łomot, dokładnie.
Albo chcą spuścić mu łomot.
Więc i to wcale nie jest tak, że pieski są fajne, grzeczne i miłe, tylko lubią też udowadniać, lubią testować swoje siły, lubią sprawdzać swoje umiejętności i sprawdzać, na ile im się uda przegonić intruza albo pozbyć, nie? I to jest
No w końcu jest to też i trochę, i powiedziałabym, bardzo ludzka cecha, więc nie wymagajmy od zwierzaków, żeby rosły im większe anielskie skrzydła niż nam.
niż nam. <laughs> To prawda. Dziękuję Ci, Zosiu, za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.